Cześć, jest to 12. odcinek i myślę, że no kurwa wreszcie ostatni, gdzie będziemy zabijać Zhang Yonga i walczyć z nim tak właściwie. Na razie jeszcze go gonimy.
觉得自己遭到背叛了。
我正在破坏城墙，要不惜一切代价将他们击退。
Tak to jest, jak się skacze, nie wiadomo gdzie. Nawet go nie zabiłem. Nie miałem powodu, żeby to robić. Kurwa, oni nie mają czego strzec w takim momencie.
报上名来，警报！
保持警戒，我们得保持戒备才行。
我同意。
Dobra. Tylko teraz tak właściwie śmierć tego Zhang Yonga, no to nie przyniesie tak właściwie nic.
A little distraction could help me here.
保持警戒，我们得保持戒备才行。
我同意。我们不能让任何人通过。
Co ja mam tu zrobić?
什么？
保持警戒，我们得保持戒备才行。
报上名来。我同意。
来帮忙！
我们不能让任何人通过。我会罩你，你也别忘了罩我。
Here I come, Zhang Yang.
在这里。
随时保持警戒。
No i fajnie. Co? Udało się? Udało się? Tak łatwo?
How does it feel, assassin?
A i tak oddam to w oddzielnym odcinku, myślę, bo to jest interesujący wątek.
Is it as you'd hoped?
Do not flatter yourself, Zhang Yong. You had to die for China to have hope again. I started this journey for vengeance, but I've understood now that it's pointless. I have found a better goal to pursue.
And what is that?
The future. A new tomorrow for China and its people. I will undo all that you have done. I will rebuild the Brotherhood and recruit those who wish to make our land a place of freedom. Those ready to die to fight men like you.
Szczytny cel.
Your Templar world will not happen. The assassins will rise again.
Czyli co, przeszliśmy grę? I dobra, powiem wam teraz tak, no troszkę się w tej grze, w tej serii zagubiłem, bo w międzyczasie... Tak? Trudna gra. No tak, to grę przeszliśmy. Czy gra mi się podobała? To powiem wam szczerze, że była dosyć niezła. Serio, bo wymagała w przeciwieństwie do tego, czego nie wymagają asasiny, skradania, zabijania, ukrywania się.
Mentor, the Emperor is dead.
The elixir of life?
Yes, it killed him, as you had planned.
His son will follow in his footsteps. The wall will protect the people now, and so shall we.
Mentor, last time we talked, you were telling me about Master Auditore's precursor box.
Ah, Ezio's great gift to me. Yes, I never discovered what the box could do. Yet the artifact and my obsession with it taught me a great lesson.
Ciekawe jednak, co będzie po trzeciej części tych Chronicles.
Perhaps the greatest of lessons.
What was that, Mentor?
She who seeks revenge should remember to dig two graves.
Udało nam się ukończyć grę. Dziękuję wam. Ten odcinek specjalnie wrzucę jako ten 5-minutowy oddzielnie. Także dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz. No i będą się pojawiać też nowe. Zaraz przejdziemy też Indię, bo też mi tam dużo nie zostało, bo wiecie, ja cyklicznie przechodziłem tą i tą, ze względu na to, że w Chinach się zablokowałem. I tak to było. Cześć.